Moi drodzy, dzisiaj zaczynamy nowy dział, dział okrąg, koło i pierścień kołowy. Dzisiejszy temat to długość okręgu. Co to takiego? Było na filmikach wcześniej, które oglądaliście. A teraz zabierzmy się za obliczanie zadań. Na początek chciałabym jednak przypomnieć sobie wzór na długość okręgu. Długość okręgu będziemy oznaczać długą, dużą literką L i wzór jest pi razy d lub dwa pi r. Tu mamy mnożenie, gdzie d to długość średnicy, a r to oczywiście długość promienia, koła lub okręgu. No to jeszcze sobie narysuję e, taki pomocniczy, oczywiście nie jest dokładny ten okrąg. Promień jest w tym miejscu, czyli jest to odcinek, który łączy nam środek okręgu lub koła z punktem na okręgu. I średnica przechodzi nam przez środek. Jest to odcinek łączący dwa punkty na okręgu i przechodzący przez środek tego okręgu. Najdłuższa cięciwa, tak w ramach przypomnienia. I wiemy, że średnica ma długość równą dwóm promieniom. No i moi drodzy, zacznijmy obliczać zadania. Zadanie pierwsze na stronie dwieście trzydziestej szóstej. Pierwsze dwieście trzydzieści sześć, podpunkt A. Polecenie jest następujące. Oblicz długość okręgu o danym promieniu. No to w podpunkcie A nasz promień równa się trzy centymetry. Zatem zapiszmy sobie wzór dwa pi r. Nie piszę tego mnożenia. Wy pamiętacie o tym, że gdy mamy literki i liczby, mnożenia możemy sobie pominąć. No, żeby obliczyć długość okręgu, wstawiamy w miejsce R długość promienia. dwa razy pi razy trzy, czyli tak naprawdę możemy wymnożyć sobie te dwie liczby, czyli sześć pi. I jeżeli w zadaniu nie jest powiedziane, że mamy wziąć przybliżenie liczby pi, to zostawiamy to pi. Jeżeli będzie trzeba wziąć przybliżenie, to na pewno będzie informacja w zadaniu. I tyle. Podpunkt B. Tutaj promień mamy w postaci ułamka dziesiętnego. Pamiętajcie o jednostkach. No i obliczamy. Jeszcze może zrobię wzór w rameczkę, bo on jest ważny.
dwa razy pi i razy r. Znowu wymnażam sobie liczby, to jest cztery i osiem pi, jednostka metrów. Teraz nasz promień jest podany w postaci liczby mieszanej. No to obliczamy. dwa razy pi i razy r. Żeby to obliczyć, musimy sobie zamienić tą liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy. I to mamy jeden razy trzy. trzy dodać dwa, pięć trzecich. I teraz mogę sobie wymnożyć dwa razy pięć trzecich i otrzymuję dziesięć trzecich pi. Nie ma znaczenia, czy ta liczba jest przed czy po pi, ponieważ mamy mnożenie. No i wypadałoby jeszcze wyciągnąć całości, czyli trzy i jedna trzecia pi, jednostka decymetrów. No i ostatni przykład z tego zadania z pierwiastkiem pięć, pierwiastek z pięciu milimetrów. No to liczymy dwa razy pi razy nasz promień, czyli mamy dwa pierwiastki z pięciu pi milimetrów. Taki jest obwód. Myślę, że to nie jest tak bardzo skomplikowane. Po prostu w miejsce R wstawiamy długość promienia. No to przejdźmy dalej do zadania drugiego. dwa na dwieście trzydziestej szóstej. Zadanie jest następujące. Julka obwiązała metrową wstążką rulon o średnicy dwudziestu czterech centymetrów. Jeśli przyjmiemy, że pi równa się trzy, to na węzeł i kokardę zostało jej ile? I mamy wybrać odpowiedź. To wypiszmy sobie informację. Średnica dwadzieścia cztery centymetry. No to zgodnie z naszym oznaczeniem to jest D. Mamy w zadaniu przyjąć, że pi to jest trzy. My tak naprawdę wiemy, że to pi nie jest równe trzy, więc zdecydowanie lepsze i bardziej poprawne byłoby przybliżenie, czyli takie falowane równa się. No to wstawiamy do wzoru. Wzór ze średnicą, który chcemy użyć, wygląda w ten sposób. Pi d. No to wstawiamy. Za pi wstawiamy trzy, za d dwadzieścia cztery. I obliczamy. To jest siedemdziesiąt dwa centymetry. I teraz uwaga. Mieliśmy metrową wstążkę. Metr to jest sto centymetrów. Zatem od stu centymetrów należy odjąć siedemdziesiąt dwa, żeby dowiedzieć się, ile nam zostanie. To jest dwadzieścia osiem centymetrów.
Ale uwaga, pamiętajmy, że pi to było przybliżenie, więc to nie jest odpowiedź A, bo to nie jest dokładny wynik. Wynik jest przybliżony. Tak naprawdę pi to lepszym przybliżeniem pi jest trzy czternaście, więc odejmowa-, mnożąc tutaj w obwodzie z dokładniejszym pi, mielibyśmy tutaj wynik mniejszy. A mniejszy od dwadzieścia osiem wynik to jest odpowiedź B. Możecie sobie sami spróbować obliczyć to zadanie dla pi równego w przybliżeniu trzy czternaście. Im dokładniejsza wartość pi, którą bierzemy, tym zadanie będzie bliższe, tak, dokładnemu rozwiązaniu. Dobrze. No to zadanie szóste. Strona dwieście trzydzieści siedem. Brzmi następująco. O ile centymetrów zwiększy się obwód koła o średnicy pięciu centymetrów, gdy promień zwiększymy pięć razy? Ok, informacja, średnica pięć centymetrów. Skoro średnica ma pięć centymetrów, to ile ma promień? No, dwa razy mniej, czyli dwa i pół centymetra. No to policzmy teraz obwód koła, używając średnicy. No to jest pięć pi centymetrów. Ale mamy informację i powiedzmy, że to będzie pierwszy obwód. Mamy informację taką, o ile centymetrów zwiększy się obwód, gdy promień zwiększymy pięć razy. Zatem to było dla mniejszego promienia, a teraz mamy promień, to był pierwszy, teraz mamy promień drugi obliczyć. Jest on pięć razy większy, no to dwa i pół razy pięć muszę policzyć. Ile to będzie? dwanaście i pół centymetra oczywiście. To obliczam teraz długość okręgu dla tego promienia. Tak, tutaj mieliśmy pięć pi centymetrów, teraz mój promień to dwanaście i pół. Zatem długość okręgu dwa razy dwanaście i pół to dwadzieścia pięć pi centymetrów. Pytają nas, o ile centymetrów zwiększy się obwód. No to naszym zadaniem jest teraz odjąć. Tak? Czyli od większego odejmuję mniejszy i otrzymuję dwadzieścia pi. Żeby mieć dokładnie centymetry, to muszę wziąć przybliżenie.
W zadaniu nie było informacji o tym, jaki ma być pi, więc możecie sobie wziąć trzy, możecie wziąć trzy czternaście. Co Wam będzie łatwiej? Hmm. Weźmy pi trzy czternaście. Czyli zamiast pi biorę trzy czternaście, takie przybliżenie i obliczam, ile to jest. Zrobię sobie to pisemnie. osiem, dwa, sześć, zero i dwa miejsca po przecinku. sześćdziesiąt dwa, osiemdziesiąt centymetrów. Zatem odpowiedź. O ile centymetrów zwiększy się obwód koła o średnicy pięciu centymetrów, gdy promień zwiększymy pięć razy? No to odpowiedź następująca. Obwód zwiększy się o około, powiedzmy, sześćdziesiąt dwa i osiem centymetrów. To było zadanie szóste. Chciałabym jeszcze zrobić zadanie siódme. dwieście trzydziesta siódma. Koło ma średnicę równą A. I to jest nasza średnica. Ile razy mniejszy obwód ma koło, którego średnica jest trzy razy krótsza? Czyli powiedzmy, że to będzie pierwsza średnica i to jest koło, którego średnica jest długości A. Ale jest pytanie, ile razy mniejszy obwód ma koło, którego średnica jest trzy razy krótsza. No to co to znaczy trzy razy krótsza? Muszę ją podzielić przez trzy. Ja sobie to zapiszę w postaci ułamka zwykłego a trzecich. No i to koło oczywiście będzie miało krótszą średnicę, tak? To musimy obliczyć obwody. L jeden. Wzór. Mamy pi d, czyli zamiast d mamy długość A centymetrów, a tutaj a trzecich pi centymetrów. Ile razy? Jak to obliczyć? No dzieleniem. Dzielę większe przez mniejsze.
Mogę to wykonać w postaci dzielenia, ale ja lubię to zrobić w postaci ułamka, bo mogę wtedy skracać. Zobaczcie, to mogę skrócić i zostaje a przez a trzecich. Teraz sobie zapisuję w postaci dzielenia i wszyscy pamiętają, co się dzieje, gdy dzielę przez ułamek? Mnożę przez odwrotność i znów się skróci. Trzy razy, zobaczcie. I każdy napisze sobie odpowiedź. I zostaje nam ostatnie zadanie, które chciałabym zrobić, dziesiąte na dwieście trzydziestej ósmej. Jest następujące. Obwód okrągłego pudełka jest równy sześć pi centymetrów. Wymiary prostokątnego pudełka wynoszą. To ja sobie tak z góry narysuję to pudełko. Mniej więcej w ten sposób mieszczą się okrągłe pudełka. One się ze sobą ściśle łączą. Yy, Obwód tego okrągłego pudełka jest podany, jest to sześć pi centymetrów. No dobrze, skoro obwód takiego jest sześć pi, no to ja bym chciała wiedzieć, ile ma promień albo ile ma średnica. Myślę, że średnica będzie dla nas lepsza. Wzór jest pi d. No to zobaczcie, pojawia mi się równanie. Obwód, używając wzoru, równa się sześć pi. Podzielę sobie przez pi i moja średnica wynosi sześć centymetrów. Średnica tego koła. No i teraz zobaczcie. Średnica. Tu mam jedną, tu mam drugą. Zatem bok, jaką ma długość prostokątnego pudełka? No długość jest dwóch średnic. Zatem to są dwie średnice. A tutaj pionowo, może innym kolorem. Jedna, druga i trzecia. To są trzy średnice. Zatem jakie mamy wymiary? trzy razy sześć, osiemnaście centymetrów oczywiście. I mamy dwa razy sześć, dwanaście centymetrów. I mamy do wyboru odpowiedzi. Niestety w tych odpowiedziach nie ma centymetrów, są decymetry, więc musimy to sobie zapisać, zamieniając jednostkę. Odpowiedź C. Dziękuję.